Yo, yo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Tykus. Lewa w górę! Opowiem wam dzisiaj historię o pewnym motocykliście. A więc zaczynajmy. On miał dobrą maszynę, leciał sobie wszędzie. Dwie paki, dwie setki, no jakoś to będzie. On zawsze do odciny dodawał gazu. Jego rodzice mówili pomału. On zawsze zapierdalał, nie odpuszczał sobie, no bo zakręt, kolano i gleba, o Boże, on zawsze się podnosił, nie odpuszczał sobie, wiedział, po co jeździ, i nie miał nic przy sobie. Leciał sobie moto, zawijał se bletę, a później do kumpla zajarać se peta, o. Zajarać se peta, o. Jeździ sobie moto, moto sobie jedzie, nawija se flow, no i będzie lepiej. Lata sobie moto, schodzi na kolano, trójka do odciny i tak jest co rano. On zawsze lubił moto wkręcić na wyższe obroty. On wiedział, po co lata, żeby nawijać se floty, o. On jechał ciągle dalej i nigdy się nie zatrzymał, bo nie wiedział po co, na co, ale lata, lata i będzie latał sobie lata, bo ma do przelatania trochę świata, o. Do przelatania trochę świata, ta. Jeździ sobie moto, moto sobie jedzie, nawija se flow, no i będzie lepiej. Lata sobie moto, schodzi na kolano, trójka do odciny i tak jest co rano. Dzięki, dzięki, pozderki, cześć!